Witam serdecznie, moi drodzy. Bardzo często pytacie, jaki olej do mojego samochodu trzeba użyć. Słuchajcie, nic prostszego. Neste oczywiście ma swoją aplikację, którą możemy wejść sobie, czy to w samochody osobowe, lekkie pojazdy, motocykle ciężarowe. Macie nawet oczywiście tutaj maszyny rolnicze, sprzęt budowlany. Tak, Neste posiada do tych wszystkich sprzętów oczywiście oleje. Nie tylko silnikowe, ale również przekładniowe i wiele, wiele innych. Ale załóżmy, że szukamy do Tuarega. Szybciutko. Samochody osobowe. Wyszukujemy sobie Volkswagen. Teraz tak, Unia Europejska, bo mamy Rosja, USA i Unia. Dobra, wchodzimy sobie na Europę. Wyszukujemy sobie Tuareg. Mamy 7L i teraz 4.2. Nie FSI, a MPI. Ok. Mamy naszego Tuarega tutaj. Zalecany olej 5W30. Otwieramy, mamy kartę charakterystyki danego oleju, czyli mamy tutaj normę 504, 507, mamy wszystko wypisane, jaki olej potrzebujemy użyć do naszego pojazdu. Tutaj macie kartę charakterystyki danego oleju i wszystkie inne dane. Także polecam i zapraszam.
Dobrze, moi drodzy, to co? Zaczynamy zrzucać czynnik. Dużo go nie będzie. Dlaczego? A jak widzicie, pusto. Klima nie działała w tym aucie, na pewno. Enter, kontynuuj. Ktoś się mnie pytał właśnie, co to za maszyna. To jest ta 511. Bosch 511. Daje radę. Dobra. Pokażę Wam, ile później gdzieś tam wyłapię to i pokażę Wam, ile czynnika to miało. A Marcin tam twardo negocjował części do alternatora, do rozrusznika, no i łożysko do kompresora. Tak? No patrz, 50 gram już pusto. Witam jeszcze raz warsztat. Czy mogę prosić właściciela? Witam jeszcze. Proszę pana, ściągamy czynnik, żeby zdjąć kompresor i wymienić to łożysko i zauważyłem, że nie ma pan czynnika, bo się okazuje, że ma pan nieszczelny zawór. Czy ten zawór też wymieniamy, tak żeby panu klimatyzacja działała?
Nie ma problemu. Ja informuję, żeby nie było później niedomówień. I dzwonię zawsze do klienta, informuję. Także czynnika pan praktycznie nie miał, bo no niestety wyleciał sobie cały. Poszedł. Ale zrobimy, że będzie działać klimatyzacja w lecie. No, nie ma sprawy, pozdrawiam. Dobrze, moi drodzy, jak widzicie, może ze 100 gram tutaj się uzbiera. Może. O, proszę bardzo. Cyk. Już mamy 0, już mamy 0, także za wiele to tutaj się nie uzbiera. Dobra. Odłączamy maszynę. Zaraz ona skończy. O, już 100 gram wybiło. Wybiło 100 gram, słuchajcie. Zaraz odłączamy maszynę. Wykręcamy kompresor i pokażę Wam, jak zdemontować sobie... Co? Łożysko. Tak? Tak. Łożysko. Żeby nie poniszczyć oczywiście kompresora. No teraz może lepiej będzie widać, jak tutaj ktoś ładnie próbował coś sobie wymodzić z tym kompresorem i to uszkodził. Dobra. Kamera na głowę i lecimy z tym tematem. Bardzo prosta rzecz, moi drodzy. Pierwsza rzecz, jaka jest potrzebna, to śrubokręcik. Po co? Tutaj, zobaczcie, macie taki... Aj, aj, aj. O, takiego zegarka macie. I teraz musimy tego zegarka sobie tutaj... No, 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 panie zegarek, daj mi ten, może jeszcze jeden śrubokręcik.
Może być ten?
Mniejszy. Ha. O. Cyk. Tutaj jesteśmy podparci. Powiecie, czemu nie użyję do tego żadnego sprzętu. No do tego nie użyję, bo tutaj żadnego sprzętu nie używamy. Mamy takiego zegarka. Co teraz? Ja muszę dokręcać, czyli będę leciał w tą stronę. Pan Marcin trzyma. Ok, i dokręcamy sobie. Ok, puść. I teraz tak, jak już tu mamy popuszczone, co bierzemy? Kręcimy sobie. Całym kółkiem kręcimy, całością. Voila, mamy ściągnięte. Następnie mamy tu zegera. Oczywiście tego zegera tutaj sobie wypinamy. Ho, ho, ho. Dobra, śrubokręcik, zabierz. Cyk, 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 cyk. Daj tam jeszcze jeden śrubokręcik jakiś. Może jeszcze nawet grubszy tamten. O.
Hopla. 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 I... No i... Hopla, mamy zegara. Co teraz? Proszę bardzo. Mam nadzieję, że wszystko widzieliście. Panie, nie
Co pan mówi, że z tym
No.
no jak to? Nagrzewnicą nie, z tym klimatyzacją.
Klimatyzacja. Tak, bo rozebrałem kompresor klimatyzacji. Zanim go rozebrałem, musiałem podłączyć przewody, żeby zrzucić czynnik.
Ale i jeszcze, dobra, to zrobi pan, a co było przyczyną, że ten...
No. Zawór jest walnięty. Zawór jest nieszczelny i cały czas gaz wypuszczał.
Ale te alternator, że...
Alternator? Co z alternatorem? To ta rolka jest walnięta. To jest jedna rzecz.
Mhm.
Ach, się uwaliłem. To jest rolka. Łożyska są walnięte.
No.
Tom i gdzieś tu jest jeszcze jedno. A tu jest. To.
Dobra. To mi pan włoży te stare, nie?
O, ja panu dam, bo one mi niepotrzebne.
No.
Jeżeli chodzi o rozrusznik, to tak. Automat. Poszedł nowy.
Mm.
To jest pana auto. Kurde, Marcinie, gdzie masz tą sprężynkę, co żeś się chwalił? Dawaj, to od razu panu spakujemy. Dawaj, od razu panu spakujemy.
To nie te, to rzuci pan do samochodu, nie? To ja nie będę nosił, bo ja tak przyszłem, nie?
Dobra.
Żona z tego.
O.
To ile kasy szykować?
O, miliony monet. Nie wiem jeszcze. Nie wiem, bo nie podliczałem nic.
Ale tak pi razy oko.
Nie powiem nic.
Dobra.
Nie powiem nic.
Na jutro będzie?
Jak dobrze pójdzie, to będzie.
Dobra. To zróbcie fajnie, żeby było dobrze.
Zrobić fajnie. No, chyba fajniej już się nie da, co?
Tak jest. No to jak się nie da, to najfajniej.
To jest pańskie. To jest pańskie. To jest pańskie. To sobie będę odkładał to, co zepsute już.
No, dobra.
O.
To ja idę, nie? Co to będę tego?
No, a tutaj to ma pan to, co ktoś nieumiejętnie to w ogóle otwierał.
To ja tego nie otwierałem.
Ja wiem, ale gdzieś to było zawiezione do kogoś.
To może...
Ktoś to próbował otworzyć.
To w Belgii, bo to z Belgii samochód, nie?
Aha, aha.
Ja nic nie ruszałem, a kupiłem go, przywiózł facet, nie? I
No ale to klima panu nie mogła działać.
nadziałało, to nie wiem.
Nie mogła działać. 100 gram czynnika pan miał. Dobra. Kółeczko, łożysko tam mamy. Stare łożysko sobie tu przykładamy. Coś na podwyższenie, ale nie ciśnienia. I jedziemy.
No ale się wystraszyłem. Ojej, ojej. No dobra, moi drodzy, to co? Jesteśmy w czarnej dupie. Dlaczego? Pokazywałem wam wcześniej to pęknięcie na szorcie. To tutaj pęknięcie. I to pęknięcie idzie sobie aż tak dotąd. Tu, w tym miejscu. No i jest strach, że to się zaraz rozleci. I co teraz zrobić? Po prostu na szczęście po to się na warsztatach ma magazyn na górze. Mam drugie. Może będzie pasowało. Dlaczego może? Już wam tłumaczę. To koło jest 5 PK, to koło jest 6 PK. No i problem polega na tym, na czym?
Że jest niedostępny.
Że jest niedostępne, dokładnie. To 6 PK pasuje jak nic, jak ulał. 5 PK będzie dłuższe. No dobra, moi drodzy, to co? Jesteśmy w czarnej dupie. Dlaczego? Pokazywałem wam wcześniej to pęknięcie na szorcie. To tutaj pęknięcie. I to pęknięcie idzie sobie aż tak dotąd. Tu, w tym miejscu. No i jest strach, że to się zaraz rozleci. I co teraz zrobić? Po prostu na szczęście po to się na warsztatach ma magazyn na górze. Mam drugie. Może będzie pasowało. Dlaczego może? Już wam tłumaczę. To koło jest 5 PK, to koło jest 6 PK. No i problem polega na tym, na czym?
Że jest niedostępny.
Że jest niedostępne, dokładnie. To 6 PK pasuje jak nic, jak ulał. 5 PK będzie dłuższe. Także co? No mamy tutaj oczywiście to koło 6 PK. Wszystko jest idealnie tak samo, z tego co widzę na tą chwilę. Proszę bardzo, też ręką wchodzi, schodzi. Bierzemy zegera, montujemy sobie tego naszego zegera tutaj. I zaraz zobaczymy, czy to będzie pasowało. Na szczęście 6 PK no będzie po prostu dłuższe w tą stronę, jedno będzie wolne miejsce, tak? Myślę, że lepiej założyć klientowi w ten sposób, niż zakładać co? Uszkodzone. Bo tamto może w każdej chwili pęknąć i będzie dupa. Jedno na Allegro jakieś znalazłem, ale nie jestem pewien, czy to jest to. Koszt 300 zł same kółko. No nieźle. Ale też nie jesteśmy do końca przekonani, czy to jest to, bo numeracja jest całkiem inna. Tak, hurtownie nie mają dostępności żadnej. Albo takie hurtownie mocne. Pewnie tak. Pewnie jakby zadzwoniłbym gdzieś tam do kogoś, kto robi takie, to by się znalazło. Nie uważasz?
To tylko w jednym kraju takie coś jest dostępne.
Mówisz o związku?
Mhm.
Dobra. Teraz tak. To. Jak to sobie poskładać z powrotem. Już tutaj tego sprzęgiełka nie miałem, także nie ma szans na to, żebym to też miał. Cudów proszę nie oczekiwać. Kręcimy, aż się wkręci. No właśnie, no i tu teraz będzie, czy to się kręci? Aby się... Dobra, mamy to, na gwint wkręciło lekko. Mamy wkręcone. A, będzie trzeba alternator zabrać stąd, żebyśmy mogli to skręcić, ale nie ruszę, bo on jest sklejony dopiero.
Aha.
Zaraz coś tu będziemy kombinować sobie. To jest oczywiście siódemka, której tutaj nie mam. Mam, nie mam, mam, nie mam. Ty masz tam siódemkę u siebie? Masz tam u siebie? Nie masz? A to czemu nie krzyczysz? No to jest siódemka? Siódemka, dobra. Okej. Co teraz? Grzechotka by się przydała. Jest. Paskowy gdzieś był. A, nie w tą stronę. A, to teraz w drugą stronę jedziemy. Czyli dokręcamy. Proszę bardzo, jak zaczyna nam ładnie wychodzić. O. Jest, wyszło. I teraz, żeby to dokręcić, pan Marcin daje nam to. Przytrzyma ręką ładnie, pięknie. Tu chcesz od tej strony? A, weź od tej strony.
Obojętnie.
Tu, proszę cię bardzo. Taki fajny do ściągania filterków. Powiem wam, że rewelacyjnie właśnie się koła różne odkręca, odkręca. No. Okej. To jest wszystko, co mogę zrobić. Jak widzieliście, żeby odkręcić, przykręcić, nie trzeba tu nic w ogóle wkładać. Ja nie wiem, po co tutaj ktoś coś wkładał. Nie mam bladego pojęcia. No i to zostało uszkodzone. Dobra, teraz tutaj ostatnie zabezpieczenie zegarowe. Jest. Jest, siedzi, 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 siedzi. Proszę bardzo. Jest łożysko wymienione. A dokładnie to już całe łożysko z kołem tym, żebyście nie mówili mi później, że jestem paprochem. No i oczywiście też zabezpieczone tutaj macie. To już od wczoraj jest zabezpieczone, także spokojnie. Dobra, drugie urządzonko jest gotowe.
Dałeś to?
Oczywiście. No to jest to z tego kółka. Dobra, moi drodzy, co? Zostało złożyć alternator, ale musimy czekać, aż wyschnie.